W poprzednim roku w ramach tego przeglądu na scenie Nyskiego Domu Kultury zaprezentowało się ponad dwieście aktorów z siedemnastu teatrów w Polsce. Nyskie Proscenium, bo o nim mowa, już po raz trzydziesty pierwszy w artystycznej pracy skupi młodych i zdolnych aktorów, a także mocno zaangażuje odbiorców na widowni.
Obok Folkfiesty Nyskie Proscenium to jedna z ulubionych imprez, podczas których możemy poznać wspaniałych ludzi, a mieszkańcy miasta mogą integrować się poprzez sztukę i kulturę. Kulturę w wydaniu amatorskim i profesjonalnym, choć po wspólnej pracy na scenie różnice zacierają się i to chyba największy plus tego przeglądu.
W imieniu Nyskiego Domu Kultury serdecznie zapraszam na trzydziesty pierwszy Ogólnopolski Przegląd Teatralny Proscenium dwudziestego ósmego listopada w czwartek oraz dwudziestego dziewiątego w piątek. Na deskach naszej sceny wystąpią teatry z różnych zakątków Polski. Z Krakowa, Wrocławia, Opola, Kędzierzyna oraz innych. Aktorzy prezentują bardzo wysoki poziom. Sztuki będą wystawiane od dziewiątej rano do wieczora. Harmonogram dostępny jest na stronie internetowej Nyskiego Domu Kultury. Gwarantujemy niezapomniane wrażenia artystyczne. Nyskie Proscenium to od lat świetna okazja do spotkania w niezwykłym towarzystwie. Dlatego Państwa też nie może na nim zabraknąć. Zatem do zobaczenia na widowni.